No, no, no. Spójrz na ten tyłeczek. Zobacz, a jak się porusza. Uuu, niezła! Zafundowałbym sobie taką. <ścoughs> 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 Powiedz szczerze, nie miałeś nigdy ochoty przemienić swojej maniurki w klasyczną sukę z klipu 50 Centa? Styl tych boskich stworzeń o wyglądzie porno star? Proste, człowieku! Mam do czynienia z koneserem. <ścoughs> Ale powiem ci, że tej ognistej kwestii nie ma co poruszać z przyszłą matką moich dzieci. Ja, moja i tak mnie uważa za zboczeńca, uważa, że to wulgarne. Kumasz? Wulgarne. O, jesteście. Te skarby jak tam zrobiłyśmy drobne zakupy. Jak? Co wy się powariowały? A... Co jest? Jak wy wyglądacie? Co to eksperymentalne pornociuchy?